Ludzie z największym pechem na całym świecie. pięć. Tsutomu Yamaguchi przeżył dwie bomby atomowe w Hiroshimie i Nagasaki w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Niezwykle rzadki przypadek, który czyni go symbolem niewyobrażalnego pecha, tragedii, cierpienia, zaskoczenia, przetrwania. cztery. Frane Selak przeżył siedem katastrof, wypadki pociągu, samolotu i autobusu. Mimo ogromnego pecha doświadczył także niezwykłego szczęścia w loterii, niefortunne, dramatyczne, ekstremalne, zaskakujące. trzy. Roy Sullivan. Strzał pioruna uderzył go siedem razy, co zapisało go w Księdze Rekordów Guinnessa. Zawsze wychodził cało, choć pech był niewyobrażalny, ekstremalny, niezwykły, szokujący, dramatyczny. dwa. Violet Jessop przeżyła trzy katastrofy morskie, w tym Titanica i Britannica. Jej historia to przykład niezwykłej odporności i ciągłego pecha, przetrwania, dramatyzmu, szczęścia, odwagi. jeden. Gary McKinnon został oskarżony o największe włamanie komputerowe w historii U S A. Jego życie nigdy nie było spokojne po tym dramatycznym wydarzeniu w pełni.